Cześć, witajcie. Dziś zgoła inny temat, bo na warsztacie sterownik solarny Solar Control GECO G422 P08. Używany sterownik, który wysiadł. Ze słów właściciela wynika, że brakło jakiejkolwiek tutaj, brakuje jakiejkolwiek oznak życia. Przyczyna nieznana, ale było coś się działo tutaj w zasilaniu, bo zakład, który dostarcza energię elektryczną na tej miejscowości, przyjeżdżał w tym dniu, kiedy wysiadł ten sterownik, kilka razy, więc coś się działo. Czy to były jakieś przepięcia, czy to były jakaś awaria, ciężko stwierdzić. Fakt faktem, zaniemógł ten sterownik. Patrzę, data produkcji 15 rok, czyli 7 lat, więc miał prawo się już zepsuć. Nowy kosztuje troszkę, więc tutaj właściciel liczy na to, że... Aha, dotykowy ekran chyba nawet to jest. Właściciel liczy na to, że uda się uzdrowić ten sterownik. Także nie przedłużając, rozkręcamy, zajrzymy, co jest w środku, co go może boleć. I sterownik już rozebrany. <clears throat> Wychodzi nam część panelu tylnego, czy tam tylnej obudowy, rozpinana na złączkach. To wypięliśmy sobie. Podejrzewam, że tu jest jakiś procesor z elementy SMD. Część taka zasilacza, można powiedzieć, część, gdzie mamy zasilacz i ekran dotykowy. Pamięć tutaj mamy również jakąś, bo jest i zasilanie bateryjne, może i też tu mikroprocesor jest kolejny. I pierwsza awaria, tak było tutaj, musiało być gorąco przez te lata. Zobaczcie, przykleiła się ta taśma łącząca płytki do tego stopnia, że po prostu kable się, zobaczcie, kable łamią się, są tak zgrzane, że pękają, łamią się, także ta wtyczka, ten kabel już jest do wyrzucenia. To pierwsze co. I teraz elementy uszkodzone, które widać. Na ten moment widać uszkodzony rezystor, bezpiecznik jest cały. No i będziemy sobie diagnozować. Tutaj mamy jakiś zasilacz impulsowy, podejrzewam. Tu układ sterujący chyba tym transformatorem.
No i będziemy szukać, co tu może być uszkodzone. Będziemy lecieć po ścieżce od zasilania i sukcesywnie. Póki co nie ma co tu włączać do prądu, bo nie ma reakcji żadnej. A poza tym i tak ta taśma jest uszkodzona, więc najpierw spróbujemy sobie znaleźć elementy uszkodzone, wymienić tą taśmę. No i będziemy działać. Także miernik w dłoni mierzymy. No i kochani, elementy usunięte, przynajmniej te, które wydawało mi się, że są uszkodzone. Przy okazji wymontowałem już płytkę z procesorem, jednak procesor jest tutaj na samym dnie. Po co to wylutowałem? Tutaj bardzo ładny ekran. Także wszystko trzeba robić delikatnie. Po co wylutowałem? Po co zdjąłem tą płytkę dolną? Po to, żeby wylutować konektor do tej taśmy, żeby wymienić tą taśmę. A może trochę się pospieszyłem, bo zanim przejdziemy do taśmy, to najpierw trzeba naprawić zasilacz. No i elementy uszkodzone. Zobaczmy sobie. O, pa, pa, pa. Czy ja złapałem? Ok. Kondensator. Kondensator, przez który ma być dostarczane napięcie zasilające. 330 nanofaradów, zostało mu 4,8 nanofarada. To podejrzewam, że to jest warystor. Jeśli się nie mylę, warystor, który ma zabezpieczyć przed przepięciem. On jest prawdopodobnie dobry, ale to jeszcze sobie zweryfikuję. Rezystor, który jest upalony, który jest pęknięty, czyli przegrzało go. No i takie gagatki. 4,7 mikrofarada na 400 V. Oczywiście nie mam takich kondensatorów na podmianę na ten moment, więc już się robi ciekawie i wesoło. I ile zostało? Z 4,7 mikrofarada. Mikro, tak? To ma mieć mikro. Mikrofarady, a jest 1000 pikofaradów. Ok. I drugi gagatek, który prawdopodobnie był przyczyną całej awarii. Zobaczcie, co pokazuje. No, zwarcie 0,0. Więc jeżeli on dostał zwarcia, to obciążył nam nasz rezystor zasilający. No i to taki mamy oto efekt, że rezystor się przegrzał i odleciał. Jak on już odleciał, no to brakło zasilania dla części dalszej układu i mamy co mamy, że nieżywy jest sterownik. Także szukam części, wsadzimy. Jeszcze posprawdzam tutaj elementy półprzewodnikowe, mostek, dioda, czy nie są walnięte. Elementy uszkodzone wymienione. Pierwsze uruchomienie przez żarówkę, zobaczę, co się będzie działo, także sprawdźmy to. Sprawdźmy, czy mamy w ogóle zasilanie.
Czy nam tu dotarło zasilanie? Ok, zasilanie jest. Zobaczmy, czy mamy napięcie stałe na wyjściu. A to będzie tak, plus, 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 plus. I mamy 12 V, także zasilacz działa. Pracuje poprawnie. Zostało tylko jeszcze teraz załatwić jakoś tą nieszczęsną taśmę. Ja sobie wyłączę już, żeby mnie nie poraziło. Wymienić tą taśmę i składać. I wielkie uruchomienie. Złożony, włączony do prądu. Kalibracja klawiatury. Proszę nie dotykać sensorów. Także ruszył. No i ruszył. Godzinę pamięta, datę pamięta. Klawisze działają. Ok, naprawiony. Także uszkodzone elementy, kondensatory, rezystor. Na szczęście układ tej przetwornicy sterujący tutaj transformatorem okazał się sprawny. Sterownik wrócił do żywych. Pozdrawiam.